Cześć, siemanko, jestem Oskar LOL, to znaczy właśnie znowu myli, ale dobra, to nic. No nie, no i się włączyło na szopę. Ogólnie dawno się nie widzieliście, wiem, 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 znowu stało się coś. Mogę się pomyśleć, że już koniec znowu z tym, ale nie, to nie koniec, ja się tak łatwo nie poddam. A prezent. Nie, ja się nie nabiorę, ja tego nie będę robił ciągle. Dobra, dobra, do widzenia, do widzenia, o, do widzenia, co? I właśnie ja... I powracam znowu, znowu były jakieś... No przerwy głupiutkie, no. Uznajmy, że to nie było. Plano. I ogólnie właśnie dawno się widzieliśmy. Nie wiem co powiedzieć, właśnie chyba R P G coś tam, coś tam te. E, dostało chyba się aktu-, e, aplik-, aktualizacja nowa. Uuu, mam ciężarówkę. Słaba ta ciężarówka, czekaj. Nie to, nie chcę skończyć filmiku. Dobra, jakby ja już kiedyś grałem w tą grę, ale niedługo, tylko chcę po-, was poinformować, widzowie. O, o, ludzie tu są, ale to nie jest aż tak dopracowane. Jeszcze polecam zainstalować Euro Truck Simulator dwa. Czy tam jeden. Ogólnie to jest, e, bardziej... Chcę wam powiedzieć, że to jest bardziej ogólnie Messenger, nieważne co to jest. E, nieważne co to. Może usunę lepiej. I ogólnie tak to bywa, że trzeba tak zrobić. Gdzie jest kamera? A. I że na pewno to jest mega dopracowana gra, ale chodzi o to mi, że to jest mega dopracowana gra Euro Truck Simulator. Z tego co wiem, bo już na pewno nie grałem jeszcze w nią nigdy, tylko tyle mogę powiedzieć. Ale wiem na pewno, że jest fajna, bo widziałem, jak gra się innymi, widziałem kilku youtuberów, więc ogólnie wiem, jak to bywa. Z tą grą jest bardzo fajną grą. Trzeba bardziej tu przyłożyć. Nic nie pika mi! Dobra, dobra.
Let's get started. Drive safe.
dziesięć kilometrów, dobra. Jak chcesz normalnie, dobra, jedziemy. E, nie wiem, gdzie jedziemy. A mam tu pokazane, dobra. Ogólnie właśnie chcę porozmawiać, co się stało, bo znowu była przerwa. Ogólnie próbuję wam teraz obiecać, że o każdej godzinie spróbuję teraz nagrywać filmiki o każdego dnia o siedemnastej pięćdziesiąt pięć. A czy siedemnastej pięćdziesiąt tylko. Obiecuję wam to. Spróbuję to dotrzymać do tego słowa.
Ale na pewno wiem, że to będzie ciężkie. Chcę do- zobaczyć, jak to działa, bo dawno w to nie grałem, ale my jedziemy. Jeśli wam oczywiście, jak mówiłem to w poprzednich odcinkach, jeśli, jeśli spodobała wam się gra, wyślijcie mi do linka, zainstaluję ją chętnie. Nawet jeśli to będzie jakaś inna gra, co mi się nie będzie podobało, to i tak spróbuję ją zobaczyć. Jeśli to jest seria, no ogólnie może być seria. W sumie wszystkie to znaczy seria. Oczywiście, ale planuję zainstalować właśnie nową jakąś grę na próbę, zobaczyć ją, tylko próbową. Oczywiście. I zaraz wracam po chwilkę, więc no zaraz się widzimy. I dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Przepraszam za to, ale były trochę zakłócenia, ale dobra, idziemy dalej. Czekaj, czekaj, jak się robi kierunkowskaz? Dobra. Trzeba udawać, jak jesteś prawdziwym człowiekiem. No, jedź! To się stało w oczy. Faktycznie nie. Chyba. E, źle pojechałem. Z tego co widzę, że chyba źle pojechałem. O! Sorry! Eee, faktycznie źle pojechałem. No kurde, chłopie. Zostaw mnie, bo ja jadę. Nie, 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 no. Potraficie jechać, czy co? Dobra, jedziemy. Udało się jakoś wywiązałem z tym, byłem trochę cicho, ale właśnie chcę powiedzieć, czemu wam to było, bo znowu była przerwa. I ogólnie chcę wam powiedzieć, że w sobotę, niedzielę nie będę nagrywał. Czemu dzisiaj w sobotę nagrywam? Dlatego, że dawno nie było odcinka, więc tylko tyle. Ale obiecuję teraz, że nie obiecuję, ale mówię po prostu, że zawsze w sobotę, niedzielę mogę sobie zrobić na zapas, ale nie będę na pewno wrzucał do filmików. Więc tyle mogę wam poinformować, że później się będzie skarżyć. Ogólnie w dni, które najmniej będę mógł, y, będzie mniej szans, że będę mógł nagrywać, to oczywiście to będzie e, poniedziałek i taki piątek też mogę powiedzieć, a resztę powinno być dobrze, bo w te wtedy mam zajęty dzień, no ja aż tak mocno, ale zazwyczaj mam zajęty i tak może być. Drogowy. <laughs> Jak to uderzy, co się stało, to ja nie wiem. Polecam za, za, zainstalowanie tej gry, jest bardzo fajna, też jest y, wersja na autobusy. Też jest bardzo fajna, też grałem. Polecam bardzo. Y, Link nie macie w opisie oczywiście, ale może wrzucę, zobaczymy. Na pewno się powinno wrzucić niedługo. Może, nie wiem, zależy. Oczywiście możecie sobie od, na, od początku zrobić ten filmik, albo pierwszy, oczywiście to jest drugi. I wtedy możecie zobaczyć, jak się nazywa. Ale jak ty się tu tepnąłeś? To ja to nie wiem. Chcę poinformować, że na pewno e, ta gra może być trochę zadziwiająca dla niektórych. Jak dla mnie może być, nie, również mogę, że być różnie. Okej. Okay. Dobra, dobra. Puść jakieś radyjko. Sorki, czeka. Dobra, taka może być. Jedziemy dalej. Chcę być uczciwy dla świata. Jakby co. I chcę wam wytłumaczyć, ogólnie co będzie robić w tej grze. Mogę wam to wytłumaczyć, ale też oczywiście planuję właśnie nagrać nową serię, którą zobaczycie już niedługo na moim kanale. Może być to oczywiście w poniedziałek, bo chcę wam poinformować, że w niedzielę mogę już nie wrzucić filmiku, bo w ten tydzień jeszcze się zaliczę jako, że jeszcze mogę wrzucić w, tej, w ten właśnie weekend. Ale może się to jutro mogę jeszcze nie wrzucić, ale to się zobaczy. O, zakręt, no dobra. Eee, bo ograniczenia sześćdziesiąt, że mogę na maksa. Włączymy?
Exit right.
Dobra, wiem, wiem. To nic nie robi. Ale żeby... Chcę, żeby to było, to kliknę. Tak po prostu. Ja nie robię kierunkowskazu, zapomniałem, sorki. Ale dobra, teraz jesteśmy. Nie jest jak brzydko. I nowa, uwaga, co to będzie za seria, to się przekonacie, ale na pewno to będzie jakaś nowa już za niedługo, może będzie właśnie, może być nawet w piątek, następny tydzień, jeszcze następny. Nigdy nie wiadomo, ale na pewno informuję was, że będzie to najnowsza seria. Albo jak, albo właśnie jak będzie wlatywała nowa seria, gdzie będę testował różne gry, które wy możecie oczywiście wysłać mi na linka, albo ja mogę sobie je zobaczyć. Sam sobie zobaczę i w końcu niedługo zobacz. No przepraszam, nie zauważyłem.
Od razu mi się zrobiło, kiedy to było jakby nie fair. To jakby jest nie fair, że od razu kiedy ja to zrobiłem. To to się stało. osiem kilometrów. Straciłem już pierwsze moje pięćset dolarków. No, zapewne. Jesteśmy w Ameryce. Nie wiem, jak to jest. Mm. Uważaj, jak tu jedziesz. Jak ja raczej jadę teraz. Jep. Chcę was poinformować, że niby tego nie było. What? Co kurde zrobiła to moja ręka? Dobra, już wyłączę tego. No niby to nie było, nikogo nie, tu nikt mnie nie widział. Nikt mnie nie widział. Dobra, jedziemy.
Continue straight.
Oj, chamscy jesteście. Ale nic się nic nie mówiłem. Pi. Nic nie było. Kiedy macie własny budzik. Pi, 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 ale dobra, cicho, cicho, cicho. E, oczywiście nie wiedziałam żadnych takich pytań, ale oczywiście wiem, że niektórzy widzowie albo po prostu nie ma tak, ale ja chciałbym, że żeby modyfikować różne właśnie moje filmiki na różne rzeczy. Już prawie przywalił. Pewnie e, wy tego możecie, e, mogę wam powiedzieć, że wy tego możecie nie, chc- nie chcieć. E, no, no. No czemu mi samo jedzie? Gdy sam się chwilę nie odzywa, ale coś się stało, że samo mi coś jedzie. Stało, przepraszam bardzo, ale dobra. Teraz na chwilę wyszło, żeby powiedzieć wam pa, pa, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!